Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Chodzę. I ja mu odradzałem w ogóle inwestowanie w to pieniędzy, bo to też trzeba było tam, umówmy się, położyć jakiś milion złotych i wpłacić do Hongkongu, przez Hongkong do Chin te pieniądze. W tych czasach to jest dosyć ryzykowna, intratna gra, ale moim zdaniem zbyt mało intratna, żeby zaryzykować takie pieniądze. To jest moje zdanie. On się mnie nie posłuchał. Zrobił to, zarobił milion złotych. Natomiast jakby zadziałało szybko. Już dzisiaj jest za późno, żeby wchodzić w maseczki, inwestować pieniądze w maseczki, bo dzisiaj wszyscy to robią. Tak? Wszyscy, którzy mają pieniądze, tacy kowboje polskiego biznesu, jak w latach 90. dzisiaj inwestują właśnie w takie tego typu rzeczy. On to zrobił, kupił, nie słuchał się mnie, zaryzykował i zyskał, prawda? I zarobił pieniądze.
To jest też kwestia, ile ktoś ma cash flow, bo zobacz, to jest ekstremalnie ryzykowny ruch, jeśli ktoś ma na koncie 2 miliony i musi położyć milion i przelać do Hongkongu. Natomiast jeśli ktoś ma na koncie 100 milionów, to to nie jest żadne ryzyko, bo to ryzykujesz tylko 1% swojego portfela, więc to też pewnie zależy, jaki, wiesz, parasol finansowy ma ten twój znajomy, ale o tym pewnie nie mówmy tu publicznie. Natomiast powiem ci tak, ja dostałem sporo ofert, jako taka osoba, no ciut medialna, przynajmniej na tym rynku, na którym ja jestem, żeby kupić maseczki, ale powiem ci, że jakoś tak czułem opór wewnętrzny, żeby w to zainwestować, chociaż mam pieniądze i mógłbym zainwestować, bo mi, i to jest tylko subiektywne, nie chcę tu nikogo napiętnować, mi się to wydało jednak ciut nieetyczne. Ja odmówiłem tym osobom i nawet niedawno ktoś tam właśnie mi zadał pytanie: panie Kuba, czemu pan nie wszedł? Przecież pan twierdzi, że ma te pieniądze, wygląda na to, że pan ma te pieniądze, czemu pan nie wszedł? Przecież dla pana to byłby czysty zysk. No ja w końcu się wziąłem, kurde, na odwagę i odpisałem, bo czuję, że zarabianie na koronawirusie to nie jest coś takiego, czym potem chciałbym się chwalić czy powiedzieć na szkoleniu i że akurat dla mnie, dla mojej konstrukcji psychiki to nie jest coś takiego, co ja chciałbym robić. Aczkolwiek no dobrze, że robią to inni osoby, w tym twój znajomy, inne osoby, w tym twój znajomy, no bo te maseczki są potrzebne, więc znowu to jest taka bardzo pewnie indywidualna.
Z jednej strony właśnie to jest tak jakby zależy jak na to popatrzeć, jak na te liczby trochę, bo z jednej strony jeżeli na przykład urząd nie jest w stanie, bo nie ma narzędzi do tego, żeby kupić, wyłożyć, urząd nie wpłaci tych pieniędzy do Hongkongu, bo nie ma narzędzi, bo za chwilę CBA ich zamknie wszystkich i tak dalej. I nie jest w stanie Urząd Marszałkowski na przykład kupić tych ileś milionów maseczek, ale przedsiębiorca, który ma kontrakt z Urzędem Marszałkowskim jest i weźmie od nich zaliczkę, jest w stanie wpłacić całych swoich pieniędzy i zaryzykować, to tak naprawdę on ratuje tyłek nam wszystkim, że poświęca swoje prywatne pieniądze na to. To, że na tym zarabia, okej, to jest biznes i tutaj jakby on nie zarabia na tym, on zarabia adekwatnie do ryzyka, które ma. Więc jakby z punktu widzenia etyki ja to tak sobie tłumaczę i to jakby ma sens, prawda? Bo ci ludzie, to nie jest tak, że oni je sobie chowają i jak nikt nie będzie miał, to wtedy mówią, ja mam teraz za 10 zł za maseczkę, tak? I teraz kupujcie ode mnie.